Kierujemy do Państwa kolejne zaproszenie na trzydziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku gramy dla onkologii i hematologii dziecięcej. Nasz stół z gadżetami zapełnia się. Proszę zobaczyć, ile pięknych cudowności jest tutaj przed Państwem. To wszystko i jeszcze więcej będzie licytowane w niedzielę już od godziny piętnastej. A teraz szczególna licytacja i piękna atrakcja. Otóż firma Grzybmar ufundowała, a firma Karat wykonała trzy złote i pięć srebrnych serduszek, które będą licytowane w tym dniu. Licytacja złotych serduszek potrwa przez cały dzień, od godziny piętnastej do godziny dwudziestej. Natomiast srebrne będą licytowane przez cały czas w miarę trwania programu. Także zapraszamy na nasze wszystkie atrakcje już od godziny piętnastej. Zaczynają cheerleaderki. Kto chciałby wesprzeć nasz finał, naszą imprezę, naszą piękną i wspaniałą akcję, to może przynosić fanty do Centrum Kultury, może się zgłaszać do pomocy. Dziękujemy i do zobaczenia.